Szanowni Państwo, takie pytanie. Co to jest? A tak? A tak między drzwiami, znaczy między futrynami? Nieźle. Szanowni Państwo, jak w stajni będzie tak dobrze, że będziemy mieli busa, to będziemy drzwi wozić.
Oglądamy u mnie mecz.
No to bardzo proszę, twoja chata, tak?
No.
No to co, lecimy, hej.
Jemy? Czekaj.
Co?
Nie wchodź tam.
Bo co?
To jest dziwny dom.
Okej, dziwny.
Zamów tutaj, bo tam się nie dogadasz.
Okej, dobra. Co? Pizza, nie? No. To co się lampisz słuchawkę, no, ty? Z czym chcesz? Co chcesz?
Ja tylko wegetariańsko.
Okej, dużo wegetariańską i dodatkowo szynka i boczek, no. No i po problemie, no. I co, idziemy, czy będziemy tu stać jak te pindoły, no?
No idziemy, ale tylko się nie zdziw.
No dobra, no to i możemy iść, nie, bo już mi nogi drętwieją w piszczelach.
Wkroczże rychło, przyjacielu, w moje skromne progi. Poczuj się jak u siebie, wiedz jakeś mi drogi.
No to przyjebałeś, no. Ty.
Wszak mówiłem, dom niezwykły, to nie żadna mara. Rozkość się, ja na ten czas roztworzę browara.
Ty weź zamknij, człowieku, Swelica. Bądź zdrów, gospodarzu.
Cieszę się z przybycia.
Ty, co to jest, ty? Hej, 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 hej. Nie kumancja, nie kumancja. Ty weź mi tu nie pierwszy raz widzę takie cuda. Czy to bajka jakaś, czy to ja mam udar?
Cieszę się, Tadeuszu, żeś się dziś nagodził. Dom mój ci otworem.
Pyszne piwo.
Cichaj, cichaj. Nie rób tutaj wioski. Wszak do hymnu zaprasza nas wać pan Szpakowski.
Bym stary Dąbrowskiego posłyszał Mazurek. Proszę cię, kolego, przyciśnij plus volume.
I z trąb znana piosenka ku niebu wionęła. Marsz triumfalny, jeszcze Polska nie zginęła. Marsz Dąbrowski do Polski. I wszyscy klasnęli. Wszyscy Marsz Dąbrowski chorem okrzyknęli.
Patrzaj, rozpoczyna się mecz międzynarodowy.
Racja. Wszak arbiter zadał w swój róg plastikowy.
Jazda!
Wiwat Polacy!
Pfe, Anglicy tchórze!
Z taką grą to oni mogą potańczyć na róże. No, co za cymbał bramkarz?
No trzymajcie mnie, ludzie!
Puścić taką szmatę? Już w drugiej minucie?
No, w naszej kadrze cymbalistów było wielu. Żaden z nich nie godzien grać przy Wayne Rooneyu.
No. Racja, wszak tu, na tym przykładzie, dokładnie widać, że nasz golkiper to ma oczy w zadzie.
Bynajmniej.
Kowalski, kiedy ty mi kasę oddasz?
Wkrocz, sąsiedzie, w moje skromne progi, to się rozmówimy.
Ja tam nie będę wchodził.
Dom.
Ja znam ten dom. Ty, co ty kasy mi nie oddasz, że nowe kino domowe kupujesz? Co to za piękna plazma? I dźwięk ten w uszy miło wyje.
Mam, sąsiedzie, związaną z tym ciekawą historię. Otóż nie dalej jak wczoraj padło me kino domowe, lecz dziś już był kurier i dostarczył nowe.
Czyli, waszmościu, widzę, że pieniądze posiadasz, a mnie, sąsiada swego, że w dupie mnie masz, tak?
Wybacz, sąsiedzie, me niegodne zwyczaje. Małą pensyjkę posiadam i na co dzień mi nie staje.
Ale ty jesteś złodziej normalny, a nie sąsiad.
No nie rób mi tu wstydu pomiędzy gościami, bo zaraz cię pogonię moim pasem z kutasami.
Tak? To popatrz na to. Jak jutro nie będzie kasy, to nawet bez miecza. Zrobię ci z 4 liter jesień średniowiecza. Dobranoc, waćpany.
Psie.
Patrzaj. Tam kobieta biega. <laughs> Reszta panowie.
To piłkarz słusznej urody Smolarkiem się zowie.
Panowie zamawiali pizzę?
To ja telimenowałem do waszej pizzerii, by zjeść pizzę z pieca, nie z mikrofalei.
No to świetnie, bo mamy najlepszą pizzę w mieście.
Podrzuć mi tekst do pieca, bo mżem się wypalił.
Nie potrafisz szybciej wykonać dostawy?
My tu głodni czekamy, kmiocie nieruchawy!
Czy ja bardzo przepraszam, ale śnieg zasypało miasto, no ciężko było dojechać. 49,50 się należy.
Jak to?
To tyle pieniędzy?
Cóż to jest za kraj? Za pizzę i karafkę czarnej polewki light?
No ale i tak dobrze, bo akurat promocję mamy.
50 groszy na piwku daję ci dzisiaj, młody. Pomyśl, na co je wydasz.
Tylko nie na głupoty.
To ja do żony zadzwonię, żeby się z pracy zwolniła.
Odpraw tego pachołka, bo coś chamstwem wieje. Wracaj mecz oglądać, piwo ci się grzeje.
Tak? To powiem po waszemu. Przybyłem tutaj do was w bardzo dobrej wierze. W nocy, w środku zimy, z pizzą na rowerze. Lecz jestem zmuszony powiedzieć wam bez pardonu, iż prawdziwą kulturę osobistą wynosi się z domu.
Jaki ty? Weź, Swenson!
Kabaret Smile.